Jak bardzo gotowane produkty zwiększają swoją objętość? Tego dowiesz się w tym filmie. Zapraszam! Myślę, że jest to dość częsty problem i dylemat osób chorujących na cukrzycę typu pierwszego lub tych, którzy po prostu korzystają z insuliny. Ile właściwie insuliny sobie podać i jak bardzo zwiększa się objętość danych produktów, czy to kasza, makaron, ryż. Więc stwierdziłam, że to będzie, mam nadzieję, dość pomocny materiał dla tych wszystkich osób. Niektóre firmy, na przykład Lubella, tutaj podrzucę Wam zdjęcie, podają już konkretną ilość węglowodanów w porcji ugotowanego produktu. Zastanawiam się, czy jest to dla Was pomocne, czy nie, więc chętnie się dowiem, możecie dać znać w komentarzach. Dla mnie nie do końca, być może jest to nowa rzecz i jeszcze muszę się do niej przyzwyczaić, ale jednak ja osobiście wolę, kiedy mam surową porcję i widzę, ile jest w 100 gramach surowej, bo wtedy dużo łatwiej jest mi policzyć. Okej, no to pierwszy produkt. Wybrałam ryż parboiled. Ja mam akurat taki, gdzie na 100 gram mam 74 gramy węglowodanów, czyli 7,4 WW. Po ugotowaniu 225 gramów. Z tego wniosek, że masa ryżu wzrosła 2,25 raza. Drugi produkt to kasza kuskus, gdzie w 100 gramach mam 63 gramy węglowodanów, czyli 6,3 WW. Ku mojemu zdziwieniu było chyba największym szokiem z tych wszystkich w zestawieniu. Masa zwiększyła się aż czterokrotnie, czyli ze 100 gramów miałam aż 400 gramów ugotowanej kaszy. Wow. Kolejnym produktem jest kasza jęczmienna, gdzie na 100 gramów było 69 gramów węglowodanów, czyli 6,9 WW. Po ugotowaniu okazało się, że mam 315 gram kaszy, czyli z tego wniosek wzrost o 3,1 raza. Kolejnym, czwartym produktem była soczewica. Prawdopodobnie była to czerwona soczewica i tutaj soczewicę, którą kupiłam, miała 48 gramów w 100 gramach, czyli 4,8 WW. I po ugotowaniu miałam 220 gram soczewicy, czyli zwiększenie objętości o 2,2 raza. Piątym produktem był makaron spaghetti, pełnoziarnisty, mogę zaznaczyć, gdzie w 100 gramach miałam 64 gramy węglowodanów, czyli 6,4 WW. Akurat ugotowałam wtedy 50 gram, bo nie miałam więcej, więc zakładam, że jeżeli w 50 gramach miałam 135 gram po ugotowaniu, no to w 100 gramach będzie to 270 gram ugotowanego makaronu spaghetti, czyli 2,7 raza więcej. No i ostatni, myślę, że lubiany przez wielu diabetyków produkt to płatki owsiane górskie, gdzie w 100 gramach, chyba moja ulubiona wartość, w 100 gramach płatków górskich mam 60 gramów węglowodanów, czyli 6 WW. No i jak to się ma po ugotowaniu czy zalaniu gorącą, ciepłą wodą? Często robię tak, że odstawiam na noc takie płatki owsiane i prawdopodobnie w tym wypadku też tak było. I efekt finalny to było 250 gram po ugotowaniu, czyli objętość została zwiększona 2,5 raza. Bardzo się cieszę, że zostałeś do końca, że obejrzałeś ten materiał. Mam nadzieję, że będzie on dla Ciebie przydatny. Tak jak mówiłam na początku, jeżeli chcesz, abym omówiła jakieś inne produkty, jak się ma ich stosunek tych surowych do gotowanego, no to śmiało dawaj znać na dole w komentarzach. Chętnie się temu przyjrzę i będziesz mógł skorzystać z tej wiedzy. W tym filmie to będzie wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. No i zapraszam oczywiście na mojego Instagrama. No i widzimy się w kolejnym. Cześć! Makarony, makarony, kasze, ryże, soczewice. 6. Fajniej by było 7, ale... Miałam raz w domu taką sytuację, że było opakowanie 400-gramowe makaronu. Ja chciałam tylko 50 gramów, więc specjalnie <laughs> liczyłam, ile jest wszystkich.